Słuchajcie, dziewczyny, ze względu, że jakość transmisji wczoraj była bardzo słaba, dodaję filmik sprzedażowy z dostępnymi nowościami w sklepie. Można złożyć zamówienie pod filmikiem lub na Messenger sklepu, wpisując daną rzecz plus rozmiar. Koszt wysyłki 17 zł, niezależnie od rozmiaru paczki. Pierwsze bluzeczki to są bluzeczki z Gabi, polski producent. Przyszyta taka falbaneczka fajna tutaj na ramionach, zapięcie z tyłu na guziczek. Są dwa kolorki tych bluzeczek, jest jasno-różowy, one są w rozmiarkach od 104 do 134, cena 45 zł za te bluzeczki. To jest kolor jasno-różowy oraz kolorek fuksja, również od rozmiaru 104 do rozmiaru 134. Następnie leginsy, również polski producent. Te leginsy są w dwóch kolorkach, brudny róż oraz czarny. Również taka aplikacja na nogawce jednej. One są w rozmiarkach od 104 do 134. Te leginsy są wiosenne, nie są ocieplane, polskiego producenta. One są po 35 zł. To jest kolorek brudny róż oraz kolorek czarny. Kolorek czarny. Jakość naprawdę tej bawełny jest super. Tył gładki, bez żadnych aplikacji. Następnie tutaj takie fajne spodnie dzwony dla dziewczynki w kolorze czarnym. Paseczek tutaj taki łańcuszek, on jest przyszyty, gumeczka jest w pasie, przeszycie przez całe spodnie na całej długości, rozszerzana nogawka. Tył zupełnie gładki, są to spodnie bawełniane, bardzo mięciutkie i wygodne. One są w rozmiarkach od 116 do 158 rozmiar i one są po 55 zł, polski producent. Następnie takie komplety, trzy ostatnie sztuki, polski producent Gamex. Kto tutaj tą firmę zna, wie, że jakość tych ubranek jest super premium. Naprawdę, ten nadruk w kwiatuszki piękny. Do tego leginsy w prążek z taką naszywką. I to jest, został mi rozmiar z tych komplecików 80 i 110. Bluzeczka jest taka alo tuniczka, troszkę dłuższy krój z falbaneczką na dole.
I one są w cenie 79 zł. To jest jakość taka ekskluzywna tych komplecików. Fioletowy kolorek, rozmiar 80 i 110 oraz jeszcze taki kolor beżowy w karuzelę. Ostatnia sztuka w rozmiarze 104. Taka karuzela z konikami. Do tego leginsy w prążek, kolor beżowy, również z aplikacją na nogawce, rozmiar 104, 79 zł. Oraz jeszcze takie bluzeczki dla chłopca, również firmy Gamex. Jakość rewelacyjna tych bluzeczek, naprawdę, one są troszkę takie elastyczne. Ta bluzka z grafiką w samochodziki jest w rozmiarze 92, 98, 104, 110, 116 i 122. Cena tych bluzeczek 55 zł. Oraz jeszcze jeden model z takim motywem leśnych zwierząt. Kolor taki zielono-beżowy, również w rozmiarze 92, 98, 104, 110, 116 i 122 i również cena 55 zł. Serdecznie zapraszam również do sklepu stacjonarnego.